Witam Was bardzo serdecznie. To już kolejny odcinek Ninja Beauty. Jestem zaskoczona. Dziewczyny, dostaję od Was bardzo dużo fajnych wiadomości na temat odcinków, które już, już mieliśmy. Widzę, że coraz więcej z Was czeka na tą naszą środę o godzinie dziewiętnastej, na kolejny nowy odcinek. Słuchajcie, to jest niesamowicie motywujące także dla mnie, także bardzo cieszę się, jak, jak się do mnie odzywacie w tych sprawach i, i będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie dalej do mnie pisać i, i polecać mi, jaki kolejny temat zrobić, zrobić podczas naszych odcinków Ninja Beauty. A o czym będzie dziś? Dziś odpowiemy na jedno chyba z najczęściej zadawanych pytań, jeśli chodzi o marketing, marketing naszego salonu urody. Pytanie brzmi, czy warto mieć stronę internetową? Słuchajcie, moja odpowiedź zawsze była i zawsze będzie jedna. I tak myślę, że to się raczej nie zmieni. Tak, warto mieć stronę internetową i każdy salon, każdy lash room, każda, każda firma powinna mieć swoją stronę internetową. Dlaczego? Przede wszystkim jeśli chodzi o pozycjonowanie, jeśli chodzi o S E O w wyszukiwarce Google. Musimy najpierw się zastanowić tak naprawdę, gdzie nasi klienci nas najczęściej wyszukują. I te źródła najczęstszego wyszukiwania w branży stylizacji rzęs są trzy. Jedna to oczywiście Google, druga to jest Facebook i trzecia to jest Instagram. I teraz przejdźmy do źródła drugiego i trzeciego. Jeżeli mamy dobrą nazwę, jeżeli mamy nazwę charakterystyczną i nazwę taką, która, mm, która się bardzo wyróżnia, to wpisanie tej nazwy powoduje, że łatwiej jest nas znaleźć. Ale wyobraźmy sobie taką sytuację, bo przypomnijmy sobie taką sytuację, gdy podawaliśmy właśnie tą nazwę komuś i dana osoba wpisywała tą nazwę w wyszukiwarkę i pytała przeważnie co? Czekaj, takie zdjęcie na przykład czerwone, tak? Albo niebieskie, to ten, to ty, to twoje, tak? Tutaj, tutaj byłaś blondynką albo coś. Bardzo często nie zdajemy sobie sprawy, po pierwsze, że te konta też mamy niezaktualizowane, po drugie, że są inne firmy, które mają często podobne nazwy, nawet marki osobiste, które mają podobne nazwy, na przykład e, Kasia Kowalska to jest e, znana osoba, ale Kaś Kowalskich w Polsce jest masa i nic nie przeszkadza temu, żeby znalazła się inna Kasia Kowalska, która śpiewa i będzie jej bardzo ciężko przebić się wtedy na rynku wśród Kasi Kowalskiej, która już jest znana. Dlatego dziewczyny, jeżeli chodzi o, o pierwszą ważną rzecz, w mediach społecznościowych najczęściej znajdujemy nasze konta przez to, że te konta są fajnie prowadzone i ktoś po prostu na nie trafia, albo przez to, że ktoś już do nas przychodzi, gdzieś nas wyszukuje lub wysłaliśmy mu zaproszenie do mediów społecznościowych.
Rzadsze są tak naprawdę przypadki takiego łatwego znalezienia naszego konta, jeżeli ono nie jest dobrze sprecyzowane, a ponieważ media społecznościowe mocno ograniczają czasową nazwę, to my czasami na przykład mamy tą nazwę niepełną albo skróconą i jest nas gorzej znaleźć. I sama bardzo często, prowadząc szkolenia ze stylistkami rzęs, chcąc zobaczyć ich profile, żeby podpowiedzieć im, jak na przykład prowadzić Instagrama, miałam problem ze znalezieniem danego profilu i bardzo, bardzo często pytałam się, czy na pewno to jesteś Ty. Dlaczego? Dlatego, że miałam na przykład, kojarzyłam, że rozmawiam z Anną Nowak, a Anna Nowak na przykład okazywało się, że ma salon urody na przykład e, Szalona Rzęsa. I, e, i nie byłam pewna, że to jest właśnie ta osoba. I tak samo jest, jeżeli na przykład ktoś Was poleca, czyli Wasza klientka przychodzi do Was na rzęsy i chce polecić swojej koleżance, i ona najczęściej pamięta, że przychodzi na przykład właśnie do Pani Ani i, i może mieć problem z odnalezieniem Was. Strona internetowa daje właśnie taką przede wszystkim możliwość, że adres strony internetowej bardzo mocno po pierwsze powinien, powinien podpowiadać nas, po drugie treść, która jest na stronie, też podpowiada, podpowiada wyszukiwania, ponieważ nie sama nazwa adresu tylko się liczy w wyszukiwaniach, ale również treść. Więc jeżeli w treści mamy na przykład użyte jeszcze imię, nasze nazwisko, jeszcze kilka razy mamy tą samą nazwę w odpowiednikach takich, jakie najczęściej używamy, czyli na przykład Anna Nowak, Szalona Rzęsa, albo Szalona Rzęsa, e, Ania robi rzęsy i tak dalej, to tego typu treści lepiej są później wyszukiwane w wyszukiwarce Google. Druga rzecz, na stronie mamy więcej rzeczy. Wasza klientka, gdy chce pierwszy raz przyjść na zabieg, musi, musi się zastanowić, co ją interesuje, żeby faktycznie do Was trafiła. Pierwsza rzecz, jaką interesuje, to oczywiście, ile ten zabieg kosztuje. Media społecznościowe nie służą temu, żeby sypać ciągle cennikiem i żeby faktycznie co, co chwilę przewijał się nasz cennik. Media społecznościowe służą tworzeniu społeczności, tworzą, służą konwersacji, służą pokazywaniu jakiejś fajnej pasji, naszych, naszych talentów, a nie służą temu, żeby cały czas przewijał się cennik. I dużo trudniej jest ten cennik na mediach społecznościowych zamieścić. Oczywiście możemy to zrobić na Instagramie, na przykład w Highlights Cover, bardzo fajny, sprytny sposób. Gdzieś, gdy dodawaliśmy to na relację. Możemy wyróżnić na Facebooku jakąś przypiętą grafiką. Natomiast prawda jest taka, że nie do tego służą media społecznościowe, natomiast strona internetowa jak najbardziej służy do tego. Druga ważna rzecz, na stronie internetowej możemy mieć zapisy online, więc automatycznie odchodzą z nas czynności, które, które często blokowały, blokowały mocno nasz czas, ponieważ musieliśmy bardzo dużo odpisywać na es em esy i tak dalej. Klientki, które są też często zagonione, bardzo często lubią po prostu skorzystać z aplikacji, zobaczyć, kiedy jest czas i zapisać się i jest im o wiele wygodniej. Zresztą zobaczcie często, jak klientka zapisuje się u Was, jeżeli macie standardowy kalendarz papierowy. Podchodzi i zagląda Wam też, kiedy macie ten termin dostępny. Dlaczego? Dlatego, że ona po prostu potrzebuje wiedzieć, kiedy Wy macie terminy i który z jej terminów też się wpasuje. Więc aplikacja dodatkowa, internetowa z bukowaniem terminów często w tym fajnie pomaga. Kolejna rzecz to taka, że na stronie internetowej właśnie mamy te obszary. Czyli klientka może zobaczyć też kolejną rzecz, która ją interesuje, czyli galerię Waszych zdjęć. Może sobie w nią wejść, może sobie poczytać, może sobie poczytać o usługach. To wszystko na stronie internetowej jest pięknie posegregowane, podczas gdy w mediach społecznościowych my tu rzucamy wybiórczo. Jest większy chaos tak naprawdę i ciężej klientce się zdecydować, co ona potrzebuje. Media społecznościowe bardzo często fajnie nam pomagają w tworzeniu, um, tworzeniu naszego P R-u, pomagają nam fajnie w dotarciu do nowych klientek również, prezentując nasze prace. Natomiast często właśnie nam odbierają też to, że klientka, która chce podjąć szybką decyzję, ile zabieg trwa, na czym on polega, ile on kosztuje i jak on wygląda, często nie znajdując tej informacji po prostu wychodzi z naszych mediów społecznościowych i szuka gdzieś indziej dalej, gdzie szybko zdobędzie takie informacje. I warto się zastanowić, jak my szukamy jakiejkolwiek innej usługi. Jeżeli szukamy na przykład jakiejkolwiek usługi, która jest dla nas nowa i chcemy mm, dowiedzieć się właśnie te wszystkie rzeczy, które nas interesują, to najczęściej to są właśnie takie rzeczy, że chcemy się dowiedzieć, na czym polega ta usługa, chcemy się dowiedzieć, ile ta usługa trwa, ile kosztuje, jak się do niej przygotować. I takie rzeczy powinny być przede wszystkim zawarte na stronie i w mediach społecznościowych oczywiście, że mogą być wrzucane. Natomiast mm, pamiętajcie, że na mediach społecznościowych mamy taką tablicę, która się przesuwa i media społecznościowe tak naprawdę bardziej działają wizerunkowo na naszego klienta, e, działają bardziej ogólnie, że chce klient do nas przyjść, niż konkretnie odpowiadają na te pytania, które akurat klient w tym samym czasie sobie zadaje. Media społecznościowe fajnie też powinny wpływać na naszych już stałych klientów, czyli pokazywać im też nasze mm, umiejętności, nasz rozwój, naszą też możliwość pokazania klientowi, jak on może jeszcze fajniej, fajniej wyglądać, jeszcze lepiej dbać o swoje rzęsy i jeszcze lepiej mieć dostosowany do siebie zabieg. Na stronie internetowej mamy też takie rzeczy, których ja bardzo często w mediach społecznościowych nie znajduję i tu na pewno Was uczulam, żeby to poprawić, jeżeli tego nie mamy w naszym bio, na przykład na Instagramie bądź Facebooku, czyli lokalizacja. O ile na Facebooku Facebook sam często wymaga adresu lokalizacji, o tyle na Instagramie e, ten adres nie jest aż tak wymagany, dlatego my często w bio nie podajemy miasta, w którym my tak naprawdę mamy nasze zabiegi. E, I często klientka wchodzi na profil, ale kompletnie nie zdaje sobie sprawy z tego, że my jesteśmy z danego miasta i że w tym mieście mogłaby się do nas po prostu spokojnie umówić. Więc to jest też ważna rzecz. Na stronie internetowej automatycznie klientka może wejść w kontakt i sprawdzić, gdzie te zabiegi są wykonywane. Czy faktycznie są w do-, fajnym mieście, które jej odpowiada, czy w tym mieście, jeżeli to miasto jest duże, czy w miarę blisko ma ta klientka po pracy na te zabiegi, bądź może w miarę blisko swojego mieszkania. Także to są też ważne aspekty. Kolejna ważna rzecz, idąca w kierunku tego, dlaczego warto mieć stronę internetową, przede wszystkim dlatego, że jest Wasza. Wykupujecie do niej serwer, wykupujecie do niej domenę i staje się automatycznie was, Wasza i Wy jesteście przypisani jako jedyny jej właściciel. Nie wiem, czy wiecie, ale Facebook co roku blokuje miliony kont z różnych powodów i nigdy nie wiadomo, dlaczego może zablokować Wasze konto i nie będziecie mieć do niego dostępu. Jeżeli nie będziecie mieć dostępu do swojego konta, nie macie dostępu do głównego narzędzia marketingowego, którym działacie, nie macie dostępu do tego, żeby klientki Was znalazły. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby mieć stronę internetową. Nie chodzi o to, żebyście tą stronę cały czas na niej siedzieli, żebyście do niej najbar-, najwięcej robili. Prawda jest taka, że więcej pracy wkładamy w media społecznościowe niż w stronę internetową. Ale bardzo ważne jest to, żeby była zawsze aktualna, żeby była zawsze schludna i żeby reprezentowała nas tak, jak nasza wizytówka. Ym, Myślę, że chyba przybliżyłam Wam najwięcej aspektów dotyczących tego, dlaczego tę stronę internetową mieć. Natomiast bardzo często mnie pytacie, na czym tę stronę mieć. Ja osobiście jestem ogromną fanką WordPressa, natomiast WordPress jest wręcz bardzo, mm, dużą machiną, na której można mieć, e, zarówno stronę, galerię zdjęć, blogi i fajnie podpięte różne szablony, które sobie możemy zmieniać w dowolnej chwili. Jeżeli chodzi o stronę salonu kosmetycznego, strona salonu kosmetycznego nie wymaga aż takiej ilości rzeczy. Jeżeli planujesz, że będziesz blogować, robić regularnie filmy, że będziesz puszczać bardzo dużo artykułów, to warto wtedy mieć taką stronę internetową postawioną na portalu WordPress.